Można teraz tak zrobić. Plastiki można odhaczyć.
Nie, ja mam odhaczyć, jak one dopiero rozebrane.
No ale są zdjęte.
No nie, one dopiero jak będą, nie powiem jakie, to wtedy będą odhaczone. Na razie to są. Otwieramy ćmiki. Coś mi napisał tu.
<laughs> XD.
Akcja mistrza. Nie mam pieniędzy na te elementy już. Co mi dopisujesz tu? Do dupy se dopis. To moje, moje. Jak masz rozładowanego ćmika.
Zostaw, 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 Grzesiu.
Kurwa!
Ty pracuj, ty pracuj.
Kurwa! Kurwa! Kurwa!
Chociaż wkłady mam swoje.
Po co ja to w ogóle zrobiłem? Czekaj, bo tu są na dziesiątkę, a tu nie zgadniesz.
Kurwa.
Na imbusa.
Na impulsa!
<laughs> Ej, hej, hej.
O, te motory się wypierdalał sukcesywnie, tak? To kto się wypierdolił, ten podmieniał.
Gdzie się geo, tam spawali.
No. Zawieszenie gwintowane. Można sobie tutaj, o, wyregulować.
No, weź ten gwint, to człowieku.
Cacy.
Oni dookoła obkleili.
No. Cacy, cacy.
O kurwa, pokaż to Krystianowi, ile by za to zapłacił.
Gdzie ta tulejka? Gdzie jest ta tulejka? Gdzie oni grają?
To tak z moim motocyklem, kurwa. Tylko mój rozkręcało trzech, ja tylko słyszałem, gdzieś coś spadało i już tego nie było. Jak to jest z kartonu?
Ale tu dopiero wraper był.
No. Klasa.
Symosie? Oj, się nie... Popsułeś! Oddajesz mi za cały motor.
No piach dobrze klejony.
Patrz, co się dzieje.
Skąd to wypadło? Jak będzie jechał tak, kurwa, nie hamuje mnie coś ten tył.
Mam drugie, spoko. Nie dygaj. O, jaka piosenka idzie się zabić chyba. Na, na, na. Po co ja żem to rozebrał, bo nie pamiętam.
No jak on miał olej w tym paliwie, to ja jestem Jezus Chrystus.
To teraz enduro.
Był.
Sam robi mieszankę.
A jedno jest moje, drugie jest twoje?
Tak.
No.
Aha, a ja... Tu u mnie było tyle, myślę, że twojego żeśmy zmieszali.
Nie. To obok jest moje, a to jest twoje.
Ej, to tam było kurwa z 8 litrów wachy jeszcze. Ja to żem kładł tyle oleju, już na pewno jest.
Wiesz, nie, co wyciągnął? Od LEDów to jest. Tylko że naprzód, na
Aha, bo to jest...
Bo
Nie,
kierunkowskazy.
teoretycznie jakbyś to rozebrał...
zobacz. No, bo to jest do kierunków.
Ty. Daję se jaja, kurwa, obciąć.
Że to jest do tego, no.
Chłop robił, kurwa, ledy z tym i gdzieś wypierdolił kabel od kierunków. Bo to jest tylko, pamiętasz, lampka, która ci sygnalizuje, że on jest włączony, nie, że
No tak.
I to zakład, że będą się zaraz to wypniemy.
sygnał ci daje.
Bo tak to nie, bo się elektrolit przelewa. Ale teraz, teraz.
On świeci. Ty lepiej niż wcześniej.
A lewy?
A przedni jest?
Przedniego nie ma.
<laughs> A daj lewy?
Wiesz co, może być problem z przednim.
Jest.
Jest.
Dobra, wszystkie działają, czyli to niepotrzebne te kable są.
Znaczy ja bym zobaczył po schemacie, bo jest czas, żeby sobie nawiązce tu dorobić z powrotem.
No.
Bo ja jestem, kurwa, jak chuj tu jest jakiś kabel upierdolony. O, może na przykład ten.
Znalazłeś?
Pierdolne, jak się okaże, że mu się spaliła ta lampka, a on zamiast ją wymienić, to poprowadził drugą instalację. I dlatego te kierunki tak chujowo mrygały, bo to prąd im zjadało.
No tak.
Mhm.
Nie, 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 kurwa. Nie!
Co?
Co?
Wiesz, skąd jest ta śrubka?
Skąd?
To jest taka tulejka, nie? Dystansująca.
No.
A drugiej nie ma. A wypadła mi śrubka taka.
Wiesz co, zaraz pytanie, czy ta śrubka wypadła, bo kiedyś komuś tam wpadła.
Nie, ona robiła za dystans tutaj, bo jest odbita.
A.
O tu, patrz. Widzisz?
Coś jak takie zastosowanie?
Widzisz? Widzisz? Zobacz.
Idealnie.
Tu.
Spierdalaj, ty z Darkiem, to żeście mi zgwałcili ten motor. Kurwa, ja tylko klikam i jesteś przerażony. No to odkręcaj, kurwa, całe to. Zdaj mi to, wyjmiemy kable i ja zobaczę to po prostu przejrzę.
Ja to myślę, że najlepiej byłoby nową instalację już poprowadzić.
No, ja się tym zajmę.
Nie? Jak to już jest zdjęte, to nowa instalacja.
Co
Nie,
Przewody się kupi.
nowa?
nie dziś, nie.
No co, no przewody się po prostu kupi i tyle.
Nie dziś. Nie, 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 bo to już...
Spierdalaj, kurwa, moją to się rwało fajnie, co?
No zostaw ją, no bo to... Czekaj, stój. Zanim odetniesz jakiekolwiek kable.
Jakie moją, kurwa, człowieku rozbierali, to nie było litości, kurwa. Jakbym powiedział, że przetnijcie ją na pół flexem, to by przecięli.
No żebyś nie powiedział. O, ale bez kombinerek go nie odepniemy.
Czemu?
Bo złapałem.
No, bo ci podałem przecież.
Nie, kombinerki dawaj najpierw.
Po co?
Linka od prędkościomierza.
A gdzie idzie?
No, do licznika.
No dobra, ale gdzie ona jest?
Tu.
No to odkręcaj.
No, kombinerki.
A po co ci kombinerki? Się palcem odkręca.
Tak? No dobra.
Czekaj. Padnie na ziemię śrubka chyba.
Nie.
Dobra. Daj te śrubki od tej czachy. Ja je wkręcę tu, gdzie były.
Ja już ją rzuciłem tam. O!
Patrz, akurat od kierunkowskazu.
Akurat od tej lampki, nie?
Można wszystkich kluczy, których nie używałem nigdy, użyć kurwa naraz. A, trzeba to całe od tyłu odkręcić jeszcze.
Tak, dawaj krzyżaka, małego.
No, poczekaj, jeszcze jeden! On dali na wierzchu, a tą skitraj no.
No.
Ale on sobie skręcił tutaj, do tej czachy, żebyś pamiętał.
Co to
Ty chuja nie będziesz, ty masz Alzheimera, Grzesiu. Odkręcisz kiedyś tą linkę od gazu?
Nie, jeszcze jedno.
Nie. A, no to co pierdolisz, że nie?
Tak.
Składanie tego to jest kurwa coś, czego będziemy żałować.
Czemu?
Obydwu. No panie. Nie uwierzysz, skąd są te dwa kabelki.
Daj jakiś zacisk.
A ja mam tylko te nasze uniwersalne.
No to takie, to jest uniwersalny właśnie klucz tutaj.
Daj.
Jakiej linki gazu?
Grzesiu będzie jechał 50 na godzinę i tak. Czemu mi tu się świeci 280? A, bo tu nawet nie ma tej żarówki po prostu. Bo to powinno być...
Super.
Faktycznie.
Tu wystarczy włożyć żarówkę po prostu, rozumiesz?
Super.
A żarówkę można wziąć z tej wiązki.
Macie
A on pewnie chciał ją wyjąć i zrobił tak. Wyjmę żarówkę. B.
No.
Nie uwierzysz, weź no to podepnij tu.
tą LEDową?
Gdzie? A, w te kable chcesz?
No właśnie dotknij.
Czy sygnał ten? Czego ja to muszę zdjąć i oskurować. Podaj mi, tam są obcinaczki od Magnusona cienkie.
Nie, ale nie skracaj tych kabli bardzo.
To? Czy to?
Ale to i tak trzeba je ten oskurować. Tu się najwyżej rozwiąże, jeżeli wyjmie wiązkę, spokojnie, Grzesiu.
Nie, no to no.
Się nie ma co zastanawiać w ogóle, bo to i tak trzeba poprawić.
No, włącz.
I kierunek. Lewy.
Działa.
Mryga lampka.
Mryga.
Mryga. Prawy.
Prawy.
Nie, nie mryga.
Nic.
Bo a wyłączyłeś guzikiem?
Kierunek jest. Kierunek jest.
No to bez różnicy.
Ale gorąco się robi.
Może oporność jest za wysoka. Za duży opór.
No weź jeszcze.
No teraz lewo.
Mryga.
W lewo mryga. W prawo.
Dobra, zostaw, bo może po prostu potrzebują...
A weź w lewo. Kliknij guzik. I teraz w lewo.
Prawo.
W lewo. No teraz w lewo.
W lewo działa, dobra, wyłącz.
W lewo działało, mrygnęło.
No a w
Wyłącz.
Tylko wiesz, ja to trzymam na takich drutach, to też.
prawo nic.
Wyłącz, to jest to, a dwa, że nie ma przednich kierunków też. Działa.
No i cacy.
Niemożliwe.
No to co?
I kurwa, ja pierdolę, szczerze, realnie dla tego typa to było więcej
Do wywalenia, nie?
Nie chciałoby mi się.
niż godzina roboty, żeby to zrobić, żeby to tak działało.
Nie chciałoby mi się robić tego.
Co?
Nie chciałbym się robić tego.
No ale teraz jest czas, żeby to zrobić. Inaczej. Na dzień dobry, jakbyś chciał to sprzedawać, to lepiej to wygląda, jak to działa. Wypierdol to.
Grzesiu, może ja od ciebie odkupię tą NSR-kę, jak już będzie taka sprawna, więc robisz ją pode mnie ewentualnie.
Tak. Ciekawe, czy rama jest prosta.
Ja bym tego kurwa nie kupował.
Gdzie masz jakiś śmietnik? Tam.
Czemu?
Co kurwa? Ej, ty masz tak, że jak patrzę na motocykl, jest rozebrany, to się wydaje, że rama może być krzywa?
No.
No.
Bo ja moim tak mam.
No.
Jak patrzę przez incepcję tego wydechu, kurwa, na koło, patrzę i mi się wydaje, że jest krzywa.
O, na przykład.
Tylko rozkręcaj go.
Dawaj. <laughs> Jeszcze się ją odpali. Zobaczymy, jak będzie brzmieć.
Spoko, bo Grzesiek ma 4 lata montowania filmów, co nie?
Ło.
Kurwa.
Chcesz, to ci będę trzymał.
Nie no.
Kurwa, bo się kręci w miejscu.
To akurat se skręcę raz.
To sobie skręć, no. O, z takim sobie jeździsz wydechem, w taką stronę.
No, a taki o.
W taką stronę.
<laughs>
Jak nie będzie dychy, jakby nie było tej dychy nasadki, to byście stąd nie wyszli dzisiaj.
Ciekawe, kto ją tam odłożył. Pilnuj.
A ten wydeszek to jest ładny.
Dawaj tego wydecha.
Nie chuja bym tam tego kurwa.
O kurwa.
Nie, ta końcówka zostaje.
Oddawaj go. Ale szczerze,
Pan Dzidzia robi przy swoim i nagle już nie jest taki kurwa.
<laughs> taki chojrak.
Chojrak.
Tak, i to znaczy jaki.
A do mnie to by kurwa człowieku patrzył, czy by jeździła na wodzie.
To ja nic nie chcę mówić, ale to jest zwykła rura po prostu chyba wstawiona.
Nie, nie, ma żeberka.
Masz werka? Bo ja nie widzę.
Znaczy ma dziurki po prostu.
Dziury. No ja nie widzę właśnie. Jest.
Nie kopnij tej miski, kurwa.
Uważaj, bo te plastiki to są szklane już, kurwa.
Jakbyś kopnął tą miskę, żebyś stąd nie wyszedł. Gdzie jest ta nakrętka?
Które to było dokładnie które?
Katoda to jest plus, anoda minus.
No to z minusa, z anody, musi być wtedy chyba bodajże ten odważnik. No i wtedy tak, i przechodzi i przelatuje ocynk
No tak, żeby do plusa szło, no.
Za mądre rzeczy na filmie będą, kurwa, to jest kanał głupoty.
na śruby.
To wypierdolicie jakieś.
No!
A no.
No! Ej, ten dolar!
<laughs> Anody, stranody, to mi tu ceramizować, kurwa, śrubki.
Ja co za anody, kurwa!
Pierdolę.
Ja pierdolę, jak zrobić motocykl, to na jakimś analu gadają. Wytrąca się rdza z tamtą warstwą i się galwanizuje.
O, ile oleju, ty, to u mnie w Golfie tak wygląda, kurwa, dolot za turbiną.
To jest nieważne, ważne jest co innego.
O, tak to wygląda u mnie w Golfie też pięknie.
To cylinder?
No.
A co, zobaczyć cylindra?
Co, zdrowa podłoga?
<laughs> Ogólnie tłok jest spoko.
Ale.
Trochę pierścionki puszczają, ale tylko trochę.
Sezon wyjeździ.
A którędy on ma iść?
Nie no, będzie dobrze.
Ile to waży? <laughs> Nie mogę podnieść jedną ręką.
O kurwa!
A ten to jest pióreczko.
Kurwa no. No.
<laughs>
Jest różnica, jest.
Tutaj?
Pasi?
No.
Pasi no.
Ja pierdolę. To... Ale mam to zapierdalać. Wiecie czemu?
No.
Bo jest za ciężki.
Czy jest pełny?
Jest zablokowany!
To jest zablokowane?
Tak, to jest zablokowany dyfuzor.
Ja tak zapierdala.
Tak, to jest zablokowany dyfuzor na bank, bo ja w tamtej przecież nie miałem takiego ciężkiego kurwa.
No tak, Grzesiu, kategoria P, 40 koni.
A co to kogo?
Znaczy kurwa w GTA w AI, co nie?
No tak, no tylko, przecież to jest wszystko AI.
No, przecież on nie istnieje,
No.
Ja, hello, hello.
kurwa. <laughs> No i zaraz babka wyskakuje z hamburgerem, a my ją napierdalamy kotem.
<laughs> I mysz z kałasznikowem.
Jedna rzecz, której brakuje w garażu, to jest apteczka. <laughs> Zaraz by było tak, że w apteczce by piwo kurwa stało.
A benzyną sobie polej.
Weź daj dwa imbusy, kurwa.
No, benzyną sobie polej.
Gdzie to było, kurwa? Kurwa,
<laughs> No to da, no da, no znam chłopaków.
No, kurwa,
Dobra, koniec filmu na dziś.
Elo Benz, kolega w opisie.
Roki.